Trololololololololo, trololololo. Jestem zły. Bardzo zły. Teraz każdy będzie wiedział, że Rudy przetrzymuje swoje siki w puszce, bo mu ich żal, że jak będzie na pustyni, to nie będzie miał co pić. Tak, boi się. Widzę to po jego... po jego łysym czole. Znaczy rudym. Yy, no dobra, ale nieważne. Trzeba podmienić. Trzeba to podmienić, zanim ktoś zobaczy i pomyśli, że to kola. Nie, nie, nie. To są siki. O nie! A zdemaskował mnie! Nie! Ucieczka! Ja, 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 ja.
Hehe, podpalę go. <laughs> Ale, ej, czemu zgasło? Dobra, spoko. Ale będzie ubaw, nie? Hehe, ale jestem wredny.
Patrz na to.
A, ale ja jestem, ale jestem wredny, ej, ale jestem wredny. A, T N T spadło! A, co to jest? A! Ej! Czemu on ma w środku siebie T N T? Ej, Konrad! Konrad! Ej, ty oszalałeś? Ej, Konrad! Ej, Konrad! Ej, ej, nie! Nie! Dobra, nieważne, podpalamy go. <laughs> Ale ja jestem wredny. A! Nie! Ej!
Cisza, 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 cisza,
O, no rany!
Tańczymy labada, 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 obok wielkiego.
Daniel, no już nie bądź taki bezczelny.
<laughs> No.
No rany, no! Przez was nie mogę zrobić skina.
cisza, cisza, cisza.
Sorry, ale tajemnica aż
Cicho!
<laughs> Dobra, cicho. Siemanko, tutaj TVsandwich i a to jest Trollowa Gra, odcinek piąty chyba. No i dzisiaj znów jest ze mną Red Viper, ale i on ma nowego skina. Wyjaśnij, wyjaśnij, co będziesz dzisiaj robił w ogóle.
E, ja odbudowuję swojego skina. Oczywiście na odcinku będę miał cenzurę, ponieważ y, u Daniego, mu- u, da, u sandwicha będzie ten. Po prostu to wygląda niedobrze.
<laughs> Zaraz wam pokażę, jak to wygląda.
Pau! No dobra, już widzieliście. Y, no, dlatego jest właśnie cenzura. Dobra, no więc y, właśnie tak. Y, no, no więc y, zaczynamy.
Ej, czekajcie, ja też jestem gościem! Ej, ja też jestem, czekajcie na mnie, no.
A, no tak.
Siema. Ogólnie ja jestem, ja jestem Hubcraft kropka p l, jestem robotem. <laughs> Nietypowym. Ja, ja będę dzisiaj budował swojego skina. Yy, dobra, chodźmy.
Dobra, wychodźcie pierwsi, bo ja nie chcę Daniemu ro- d- d- Sandwichowi robić problemu z cenzurą, bo to by było trudne.
Nie znam go. A ja nie wiem, co będę dzisiaj robił. Oświecę nas.
Nie, za późno.
Dobra. A ja byłem pierwszy.
<laughs> Dobra. Eee, nie wiem, gdzie zbudować swojego skina.
No tutaj, gdzie są diaksowe bloczki.
Gdzie?
Tam, tam albo tam.
O kurde, czekajcie, bo muszę podłączyć baterię, mam niski poziom baterii.
<laughs> Tro, trochę powysadzaliśmy.
Oczywiście ja... Oczy, oczywiście ja z Hub,
<laughs>
No!
oczywiście ja z Hubcraftem gramy na laptopie.
Ja gram Rosją, bo jestem szlachtą. Szlachtą w pewnym znaczeniu.
Ale, ale ile my się namęczyliśmy, żeby wejść w ogóle na ten serwer. Ja musiałam naprawiać skina, a Hubcraftowi Hamachi nie działało.
Tak, to był, to był koszmar. Ej, ktoś mi powie jeszcze jedną rzecz.
No.
Eee.
Dobra, więc nie, nie chcę sobie robić pro... Co?
<laughs> Nic.
On ma dusznicę, do lekarza z nim.
No. Ej, możesz mówić.
Ej, budujesz tutaj?
Nie, tutaj, gdzie stoję, buduję.
Dobra, ej, no to wiesz, musisz sobie zbudować najpierw jakieś takie podium, nie?
No nie wiedziałem, wiesz?
No dobra, więc ja się stąd oddalę i zbuduję tam coś poza kanionem twórców, tak wiesz. Wiecie, nie?
Ej, tak to no, mam taki motyw, nie?
Żeby nie robić problemu z cenzurą.
Co ja gadam dzisiaj? Co ja gadam dzisiaj? Ej, ej, yy, yy, blok węgla, yy, blok węgla, tak. Cięcie! Cięcie!
Czemu?
Żartowałem.
Dobra, to ja sobie... Uuu, w ogóle pozwiedzam sobie tereny, bo takie tutaj ładne są trochę.
Ej, ile od... O, cześć mama. Ile od dołu ma noga?
Otrzymała. Dwa na...
O, cześć, mama.
<laughs>
<laughs> O, cześć, mama.
O, lawa nawet jest. Noga ma... Policz sobie na moim skinie.
Ale od dołu, tak od dołu. Aha, dobra.
No, ma dwanaście wysokości.
Wysokości. <laughs> Dobra. Raz, dwa, trzy.
O co ci chodzi?
Yy, raz, dwa, trzy, cztery.
O, wiem!
Na cztery.
Zrobię super leśny, super mega epic parkour jump i kto go wygra, dostanie y, bonusową czapę.
cztery na cztery. Noga ma cztery na cztery. Yy, to jest raz, dwa, trzy. cztery na cztery ma być. Okej. Jest cztery na cztery.
Mój epicki parkour.
Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Nie, nie buduję teraz nogi, bo ja mam pomysł na taki zupełnie inny motyw. E, Ogólnie mój skin będzie zupełnie inny, nie będzie miał takie, takie, to będzie nietypowe podium, to nie będzie takie typowe. No to nie, nietypowe.
To będzie...
To będzie inne.
To, to będzie nietypowe podium, to nie będzie takie typowe.
To będzie... No tak.
No naprawdę nie! Nietypowe podium nie jest typowe, nie wiedziałem.
<laughs> Yy, naprawdę.
Ej, liście mi znikły.
Znikły. Jak
Złodzieje.
A wiecie co ja mam dziwne, a wiecie co ja mam dziwnego w skinie?
ty się wyrażasz?
Co?
Moje spodnie są, moje spodnie są tak długie, że dosięgają do klatki.
Nie. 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 Co to?
A, fajnie.
Co, co, co? Co, co, co?
Ty robisz podium, tak?
Ej. Ja?
No.
Y, to jest nietypowe, bardzo nietypowe, <laughs> nietypowe. <laughs> Rozśmieszyło mnie to. <coughs> Rozśmieszy... Czekajcie, ja... Okej, okay, rozśmieszyło mnie to, Daniel mówił.
Nie umiem się od, nie umiem odpowiedzieć.
Po co te światła świecisz wszystkie?
No właśnie. Po co te światła? Ty? Po co te światła?
<laughs>
Świecisz wszystkie światła i kurde później za prąd nie masz za co zapłacić.
Ej, cicho.
Co? I laptopa będziesz musiał... <laughs>
Cicho.
Dobra.
To nie jest śmieszne.
Jest.
To jest tak.
To jest tragiczne, bo Hubert nie ma na światło.
Tak, yy...
Yy, Hubert, a nie Hubcraft?
Yy...
Eee, jak ty mówisz? Ej, ej, mówisz po moim imieniu. Ej, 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 ej. Bo zaraz ja powiem.
Ej, Dani. Zro...
Zaraz ja powiem twoje imię i nikt nie będzie szczęśliwy.
Dani.
Nie, ja teraz mówię zaraz. Yy, możesz mówić.
Każdy zna moje imię, kto oglądał poprzednie filmy.
No, jakie masz imię? He? Nie wiem, nie znam.
Daniel.
Naprawdę?
Dani.
Ha, teraz udostępnię cię na...
Ej, wiesz co, Dani?
Co?
Zrobię ci trudności. Żartuję, jestem niewidzialny.
O, fajnie.
Bo wypiłeś miksturę, no. Kurde, tak, tak to ja też...
Więc cenzura będzie na początku i na końcu.
Tak to ja też sobie mogę.
No dobra.
Teraz... W którą to było stronę? A.
To mój parkour, nie?
Ej, czyli noga jest na dwanaście, tak? To już raz,
No, do, do góry, tak.
I klatka też jest na dwanaście.
trzy,
No też.
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
Ja muszę się tepnąć do Hubcrafta.
Ej, kto mi pomoże budować skina?
Nikt.
Ja sam muszę swojego zbudować.
Nie, ale chodzi o same nogi. No co mi kurde stajesz tutaj? No weź, ja chcę budować. No bo mało, mało czasu.
No wybacz.
Nie.
Zgubiłem się.
Zgubiłem się. Dlatego się do mnie steleportowałeś, nie?
No skoro się zgubiłem.
Ej, jakby co, jakby co, yy, mówię do odcinka, bierzcie pod uwagę, bo ja wolno buduję. Chociaż yy, mam takiego łatwego skina, że raczej dzisiaj skończę.
Każdy w jeden dzień kończy, w jeden odcinek chciałam powiedzieć.
A ja nie, <laughs> z Rexenem. Jesteśmy wyjątkowi.
Ja też jestem...
Co wy dwa, dwie, dwa odcinki budowaliście?
O, nawet w drugim nie skończyliśmy.
Przecież wasze skiny są, znaczy da, yy, do niego jest prosty.
Ej, będę mógł występować w następnym odcinku? Takie nietypowe pytanie.
Yy, nie. Bo jesteś zbyt nietypowy, ja lubię tylko typowych.
Bo? No weź, to będę typowy, to się, to się zmienię w typowego.
Nie. No nie, bo jak się nie ma, to ja się nie ma, więc cię nie będzie. Jeżeli się nie ma.
Yy, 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 jeśli, yy, jeśli ktoś zrozumie... Yy, a ile masz szerokości?
Yy,
Przestań robić yy.
Bo y.
yy, mam lagi, yy.
Yy, nie mam lagów.
Mówiłem, że nagrywanie w trzech to jest...
Okej. No właśnie, no Damian, no.
A wy,
Słyszałem, słyszałem.
a wy chcieliście w trzech.
Yy, no tak. Haha!
Daniel, i kto tu ma rację, he? Ja. Zawsze.
No właśnie, właśnie. Wszystko wina Hubcrafta! Buuu!
Tak, zaraz będzie twoja wina, że się wróciłeś.
Nie powiem <laughs> czegoś, co chciałem powiedzieć.
A co chciałeś powiedzieć?
<laughs> Nic.
No właśnie.
Powiem ci <laughs> po odcinku.
Bo się mnie boisz. Boisz.
Nie, bo to jest... Yy, yy.
Nietypowe. <laughs>
<laughs>
Przecież, przecież miał z żartu. Ha, ha, ha. Raz, dwa, trzy, cztery. A nie! Źle. Raz, dwa, trzy, cztery. Kurde, jako...
Hubcraft! Ej, Hubcraft! Czy to...
To ja.
No kurde.
<laughs>
<laughs> Naprawdę myślałem, że to ten z tyłu.
A kto to jest ten z tyłu?
Y, y, no nie wiem, na przykład y, kurde, lew, y, kurde, zi, <laughs> lew Tymon.
<laughs> Lew Tymon. Lew Tymon.
No dobra, ale na... <laughs>
Lew Tymon. Zrób cięcie.
Nie, bo Pokem, nie, bo Pokémon.
Nie.
Tak, Pokémon.
Tak. <laughs> Lew Pokémon.
Jak gdyby...
Lew Pokémon!
Jak gdyby...
Ej, zbudowałeś takiego Pikachu z głową trolla.
Ej, no dobra, ale słuchaj, Hubcraft, czy to...
Nieśmieszne. Nie mów takich rzeczy. Nie mów takich rzeczy! <laughs> Dobra, mów dalej.
<laughs> Hubcraft. W rzeczywistości mówią, że masz ładną grzywkę. Czy to prawda?
Nie, nie mam grzywki.
No właśnie, on ma seksowną grzywkę.
Sam jesteś dziwny.
<laughs>
<laughs> Coś tu się kroi.
Jesteś dziwny. Sam się kroisz.
<laughs> Sam się...
Nagrywasz?
Było cięcie, bo się skończyło miejsce na dysku. Znowu, jak codziennie w trollowej grze spotkasz to tylko u nas.
Nie!
Nie, gdzie indziej.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Nasza zguba wróciła.
Co?
Nasza zguba wróciła.
No nie, <laughs> wrócił Rexen.
Idź! Nie podpalaj! Kurde!
Zostajesz skazany przez rząd trollowej gry na dziesięć lat pozbawienia wolności w wychodku!
Jej!
Hia, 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 hia.
Jej!
Czy to jest już koniec trollowej gry? Czy właśnie tak ma się to skończyć? Czy właśnie tak? Ze spalonym sianem? Nie! Bo my, twórcy z kanionu twórców, się nie poddajemy. My budujemy od nowa. Trzeba odbudować moją twarz. Plecy jego. Chociaż jest skazany na wychodek. Trzeba... On nie, jego nie odbudowujemy. Trzeba zrobić nowego Red Full Vipera. Okej, okej, wracamy już do gry, spokojnie.
Powtórz co.
Kasia zguba wróciła.
Macie, macie siedem minut.
Co? Ej, ale już nagrywasz? Już nagrywasz?
No.
No.
Dobra, to siema, y, jak... <laughs> Y, y, nic nie mówiłem. Y, epic fail. <clears throat> Więc, y, y, więc jeśli...
Sam jesteś, sam jesteś epic fail.
Y,
Twoje życie to epic fail.
więc jeśli... <laughs> y,
Więc jeśli chcesz się zlitować nad Hubcraftem, przeznacz jeden procent swoich podatków na jego <laughs> podatki na światło.
a. Ale wy nie wiecie, o co chodzi, tak. Kurde. Nie, nie płacę podatków za światło.
Nie, bo żyjesz, yy, bo oświetlasz świeczkami. Bo cię nie stać.
Nie.
<laughs>
To ja, w sensie, że to ja nie płacę. Eee, eee, eee.
Bo, bo, yy, bo płaci za ciebie twój szczur, <laughs> bo jest bardziej rozwinięty od ciebie i ma lepszą pracę.
Ogarnij się. To już nie jest śmieszne.
No dobra.
<clears throat> Więc.
Będzie żałoba!
To, to już było chamskie, ale taki szczegół.
Będzie, co?
To już było chamskie.
Będzie żałoba. Żałoba narodowa!
Straciłeś mózg? Straciłeś mózg? To to... Twoja teściowa umarła.
<gasps> Moja? Szkoda, że nie mam.
Szkoda, że nie mam.
<laughs>
To wielka szkoda, nie Daniel?
Troll.
No, gdybym miał, to bym...
Co nie Daniel? Co nie Daniel?
No.
Co nie Daniel?
Ej, jeśli wiecie, że Daniel jest kanapką, yy, znaczy, pff, yy, jeśli wiecie, że Daniel może się pokroić, bo jest kanapką, piszcie w komentarzach.
Daniel.
No tak, bo wcześniej tam mówił, coś się kroi, no wiecie, potem ja powiedziałem.
On nie jest Daniel.
A jeśli wiecie, że Damian, Daniel, yy, pff, jeśli wiecie, że T V Sandwich może się pokroić, to piszcie w komentarzach. Yy, czy jest kanapką ogólnie i czy, może się, czy potrafi się pokroić sam siebie. Ej, a to, a to ciebie bolało, gdybyś się pokroił?
Nie, swędziłoby go.
Y, nie, nie, y, y, nie, wiesz, y, gilgotało.
Swędziało. Gilgotało.
Gilgotało. O! Gilg mam gilgotki w żyłach.
<laughs> Mam gilgotki.
Mam, y, mam, mam, mam gilgotki we krwi.
Ej, a jeśli przyjdę z tasakiem, to co? I cię pokroję.
<laughs>
Ale jako kanapka, jako kanapka. Znaczy, ty będziesz jako kanapka.
To zginiesz marnie.
Zginie w wannie.
Ale przecież zginiesz w wannie. Co zginiesz w wannie?
Tak.
Ej. Ej.
Tylko ciekawe w jakiej sytuacji.
W sytuacji kryzysowej.
<laughs> W sytuacji niepłacenia podatków za światło. Zabijasz się, bo wolisz zapłaci- nie płacić niż y, mieć spotkanie z komornikiem.
<laughs>
Wolisz się zabić niż mieć spotkanie z komornikiem.
Aha. A właśnie, a właśnie Sandwich opowiedział swoją historię. Tylko że w innej osobie.
Co?
Ja nie mogę.
Jeśli uczycie się polskiego, to wiecie, o co chodzi. Yy, to co wszyscy.
Sandwich.
Co?
Co?
Moja historia Red V Vipera poszła na dno.
Czemu?
Bo?
Muszę, wy... no muszę wymyślić nową, bo teraz nie mam tego skina do tego, wiesz.
Czemu? O!
Ej, czy no, faktycznie.
To była słaba kandydata. To był...
Z tego co wiem, to już niedługo koniec odcinka.
Z tego to wiem, co już za trzy minuty.
O kurde, to mamy trzy minuty. Yy, dzisiaj nie zobaczycie mojego skina, znaczy w tym odcinku.
Mi, mi zobaczycie, jakby Sandwich zrobił cięcie małe.
Ej, no właśnie, zrób cięcie i ten.
O! To świetny pomysł, bo akurat wyskoczyło mi miejsce, że mało miejsca na dysku, więc...
To szybko, szybko, rób cięcie, rób cięcie!
Dobra, robię cięcie. To by było na koniec w dzisiejszym odcinku. Myślę, że było fajnie.
No bo...
Ja skończyłem parkura. Akurat zrobię sobie...
Akurat stoimy, akurat stoimy na, stoimy na moim skinie.
Naprawdę myślałem, że na skinie Red Vipera, który ma pośladki, <laughs> pośladki na dupie.
<laughs> Dobra.
<laughs> Na twarzy. Nieważne. Ale i tak jest cenzura.
Serio? Yy, gdzie? Na nim?
No, no na nim jest cenzura.
Okej, spoko. <laughs> To pa.
<laughs> No i czekaj, no i jeszcze tam y, muszę wam pokazać zaraz, co zrobiłem jeszcze. No i trzymajcie się.
No i oczywiście, co ja zrobiłem?
Pa. Ale nie, ej, ale czekajcie, nie zapomnijcie o łapkach w górę i o subskrybowaniu.
Dekoracja.
No.
No.
Mnie oczywiście.
No jego, no.
No, nie Red Vipera, nie, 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 nie. Nic, nic z tych rzeczy. Dobra, więc na razie i jeszcze obejrzymy dzisiejsze budowle.
Pa.
Więc siema.
Ja zaskakuję. O.
Tara, da, da, da. To jest kubek z keczupem. Taki drewniany. To jest...
Ponieważ ketchup piłem kanapki.
A to jest butelka z keczupem, otwarta i wylewa się z niej ketchup. Bardzo mądre i fajne. Więc przejdźmy do następnej rzeczy.
Jak widzicie, tutaj jest jakby taki grób Herobrine'a, że wiadomo, on, on, on żył tak od alfy do połowy bety. Jak widzicie, znajduje się tutaj taka dźwignia, która otwiera pewne przejście i tutaj włącza się beacon. Na dole widać taki jakby mini kościół, który pewnie jeszcze udekoruje, jest na płytę, enchant, a w środku Biblia Herobrine'a, którą oczywiście Sandwich musi przeczytać.
Day pierwszy, Survival. Day drugi, Iron. Day trzeci, Diamond. Day czwarty, Ender Dragon. Day piąty, Dead.
Można tak...
Przejdźmy do następnej rzeczy.
Yy, dobra. Mm. Ogólnie to, yy, to jest mój skin. Pewnie nie jest podobny do mnie w ogóle, ale... <laughs> ale to na rękach i na nogach są takie do uwięzienia. Do uwięzienia, no. Takie nowoczesne rzeczy. Do, yy, on nie może się ruszać ogólnie. No, nie wiem, czemu akurat uwięziony jest, ale tak po prostu sobie wybrałem. Hmm, historię opowiem w innym odcinku. No to na tyle.
Więc przejdźmy do jeszcze, a nie, czekaj, jeszcze, jeszcze obieg wokół.
Usiu.
Yy, dobra, i następna rzecz. Yy, to jest mój parkour. Tutaj łatwy to jest yy, właśnie yy, dąb, to jest, oznacza, że łatwo przeskoczyć tam, a brzoza oznacza, że tam trudno przeskoczyć. Takie tutaj łatwizna, oczywiście, łatwe.
A, a mam takie, mam takie pytanie do tego parkouru.
No mów.
Czy jak ma się, czy jak się spadnie, to idzie się od początku, czy do tego punktu?
Od początku. Hmm.
Już tak myślałem.
Ale daleko jest.
Więc tutaj, więc tutaj tak macie właśnie taka mini rundka przechodzeniowa.
Aj, Damian, no!
No dobra, stop, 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 stop. Koniec tutaj już, zakończmy. Zakończmy i teraz ja pokażę z góry, co jest dalej. Tutaj tak.
Hubcraft.
I tutaj jest na nagroda.
Co ty mówisz, mój... Hubcraft, nie przechodź teraz.
Tu jest nagroda. Więc do zobaczenia, co?
Dzięki, cześć i na razie.
Do następnego odcinka, nara.
No dobra, nie chce mi się wymyślać jakiejś głupiej gadki tutaj, tylko przejdźmy do konkretów. Teraz macie nieudane sceny, śmieszne, nieśmieszne, oglądajcie, macie czas, nie macie czasu, nie oglądajcie. No, więc na razie i się trzymajcie. Wiecie czemu, bo to na do bla bla bla, no nara.
Tutaj trollface'owa. Ej, zostaw ją! Klepson jest za mną.
No nie! Idź, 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 Łucja, idź. Idź, Łucja, idź, Łucja, bo ja tutaj nagrywam. Idź, idź sobie, idź. No idź sobie!
Epicki początek.
Idź! Idź sobie! Bo tu jest Baba Jaga. Baba Jaga! No idź, uciekaj, uciekaj. Baba Jaga! Uuu. No dobra. Fuj, ale śmierdzi, napierdziała tutaj i mnie się cieszy. Zostajesz przez... Cio, kurde. Przez rząd... No kurde, <laughs> cicho. Przez rząd Rady Trollowej Gry. Zostajesz... Yy, kurde, <laughs> jeszcze raz. Przez rząd Rady Trollowej Gry zostajesz skazany na dziesięć lat wychodka. Bez.
Ja?
No kurde. <laughs> Już, nie, mówię do Rexena, cicho. Przy, zostajesz skazany przy... Kurde. Zostajesz. <laughs> No,
Możesz mówić. Ej, czekaj, czekaj. Ja wiem, ja wiem. Taka kara. Yy, yy, jeśli nie pomożesz odbudować tego wszystkiego, to zostajesz skazany na właśnie tyle lat więzienia, ile Daniel powiedział. Ej, Daniel, pomóż, pomóż, pomóż! Co ja robię? Daniel, pomóż.
Słuchajcie, ja jeszcze na chwilę wyjdę, na chwilę.
Ja ty jesteś z chleba raz razowego? Czy z...
no.
No jak widzicie tutaj można powiedzieć, że jest taki... No Hubert! Nie, we, weź go wywal!
Sorry, no sorry, już nie będę.
No nie, jeju, dawaj, jeszcze raz. No.
Dobra, już nie będę.
Czekaj, stop.